Serdecznie witam w moim filmiku, w którym pokażę Wam mój nowy nabytek, słuchawki AKG k67 brandowane przez Tiesto. W zasadzie są one stworzone przez niego ponoć. No i pokażę Wam, co pudełko mieści w sobie.
Shame 'cause you only have faith.
Przyjrzyjmy się dokładnie tyłowi. No i dobrze, zabierzmy się za otwieranie pudełka.
If you are afraid to be let down, wipe out the shadows on your way. Don't let them burn your innocence. Love that difference, spread your essence.
No i tak, mamy tutaj kartę gwarancyjną w różnych językach, tak jak widać. Jakieś też podobne wskazówki bezpieczeństwa, również w różnych językach. Jakaś karteczka z mało ważnymi informacjami. No i tak, tak wygląda kabel. Jest oczywiście przejściówka z mini jacka, dzięki czemu posiadacze sprzętu hi-fi oraz DJ-e nie będą mieli problemu z podłączeniem słuchawek do swojego sprzętu.
When you feel they just wanna drag you down, gotta keep your head free. Don't be ashamed.
Tak więc tak prezentują się słuchawki. Tutaj jak widać są nawet małe, bo chyba z racji tego numerka przy nazwie modelu. Oczywiście czym wyższy numerek, tym większe słuchawki. Jak widać skóra bardzo dobrze wykonana. Są to słuchawki douszne, tak więc dźwięk nie przenosi się z środka na zewnątrz, no i odwrotnie. Oczywiście zastosowana jest tutaj unikatowa konstrukcja 3D Axis, umożliwiająca składanie i łamanie słuchawek w stosunku do pałąka. Jest to bardzo fajne rozwiązanie dla osób, które dużo się przemieszczają, no i potrzebują słuchawek, które mogą szybko złożyć. No a ja dziękuję za oglądnięcie filmiku i zapraszam na mój profil hypnosiss.pl. Cześć.